Hold up.
O kurde. <clears throat> Gdzie ja jest? Ej. Dlaczego ja mam Czemu ja mam diamentową zbroję? Skąd ja mam ten diamentowy set? Co za łuk? Co za strzały? Co to za... Co to za jabłka? Co to ma być? Co to za pochodnie? Zaraz. Przecież ja znam to miejsce. Czemu to jest tak ciemno? Dziwne. Ale ja znam to miejsce. Tak, ja pamiętam, że tutaj była... Czemu tej dziury nie ma, co ja tu wykopałem? Oj, co ten Matif zrobił znowu? Kurde no. Jak się mam stąd wydostać? Czemu tam jest tak jasno? Nic nie pamiętam, no nic nie pamiętam, no kurde. Znowu, znowu, znowu i dobra. No cóż, wow, tak rzut. Co to jest? Co się stało z tym światem? Co to ma być? Dom! Gdzie jest mój dom? Tam się wszędzie się pali. Co to ma być? Co to jest? Kurde. Co to ma... Gdzie jest mój dom właściwie? Mati, gdzie ty jesteś? Wyłaź tu! Wyłaź, to nie są żarty. Kto tam? Ktoś tam jest. Jak się tam tylko dostać? Pójdę na skróty jakoś. Nie wiem, kto to. Ale zaczynam się już bać, coraz bardziej. Ale tak dziwnie kopać po niego, szczęścia mnie nie widzi chyba. Nie widzi, jest plecami, dobra. Cicho. Co się stało z tym światem? Czemu tu jest wszędzie lawa? Kto to jest? Mój dom. Co to jest? Ej, ty! Kim ty jesteś? Powiedz mi. No? Kim ty jesteś?
Jestem kimś, kogo dobrze znasz.
Jak znam? Gdzie jest Matif do cholery?
Matif poległ, jak i jego cała rodzina. Teraz i na ciebie przyszła pora.
Wytłumacz mi lepiej, dlaczego ty nas tak terroryzujesz. Co ja ci zrobiłem?
Nie ma to sensu. Teraz umrzesz jak twój przyjaciel.
Po moim trupie! Ej!
O kurde! Co to było? Co to była za wizja? Mati, wstawaj! Wstawaj! Kurde. Twardy sen go... Jak ma twardy sen, to nic go nie obudzi. Ej, ty! Wstawaj! No, a skakanie na twarz mi... Nie, co to jest? Co to ma być? Co to kurde ma być? Mi powie... Nie, co to była za wizja? Ech, dobra, dobrze, że te moje itemy odłożę. No zaraz. Właściwie gdzie jest ta książka, którą... Pewnie Matif mają w kieszeni, bo to tam nie wiem. Dobra, ale gdzie jest ten netherrack, który zebraliśmy? Kurde. To dziwne. Dobra, jest noc. Niech Mati śpi. Ja muszę się czegoś napić. Nie zdążę, wezmę szybko piasek, przetopię i będzie gitara. Siema. Kurde. Dobra, to jeszcze weźmy to żelazo. Widać, że Mati tutaj wstawił to żelazo, więc fajnie. Trochę się przez noc przetopiło. Będzie na coś. W ogóle coś tak pusto w tej skrzynce się zrobiło. Dobra, cicho, bo Mati się jeszcze obudzi. A będzie potem już jęczał, że niewyspany. Dobra. Weźmy sobie, zróbmy buteleczkę, buteleczkę, tak się robiło, jak dobrze pamiętam. Dobra, więc no właśnie, moment. Dobrze to ja robię? Dobrze ja to robię, dobra. Są trzy szklane, akurat na trzy buteleczki starczą, będzie coś do picia, dobra. W sumie przydałoby się coś. Jeszcze jakieś strzały. Ale nie mam takich strzał w sumie. Dobra, idę. Jasny gwint, co to jest? Co to jest? Głupie drzwi. Co to jest za bydle? Fuck. Nie mam strzał jeszcze. Niedobrze, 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 niedobrze. Co to ma być? Co to ma być? Co to jest? Kurde. Co ja mam tu zrobić teraz? Mam żwir jakiś? Mam coś. Dobra, co to jest za bydle? Jakiś wysłannik, czyli ta wizja się spełnia. Co, muszę szybko krzemień wyciągnąć jakiś czy coś. Jest jeden. Dobra, jeszcze jeden, chociaż jakiś zdobyć, kurde, co to ma być? Mati, wstawaj! Nie obudzi się. Dobra. Mówi się trudno. Czekaj, pójdę na balkon. Tu będę bezpieczniejszy. O, fuck, latareczka, taka latareczka, lornetka, mi się język plącze. Nie ma tych szkieletów, co tam były? Ta noc zaraz minie zresztą. Dobra. Dobra, olać już ten żwir. Szybko, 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 szybko. Jakieś strzały może zrobimy, czy coś. Kurde, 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 dobra. Mam patyk. Jakieś pióra, pióra, pióra są. Dobra, zróbmy to szybko. To było tak, jak dobrze pamiętam. Nie tak, potem tak. Są 4 strzały, to jest dla mnie za mało. Może jeszcze jakieś będą. Jeszcze jeden chociaż, dajcie mi, no kurde żwirze. Proszę, coś może wyciągnę z ciebie.
Kurde, ciężko jest. Daj coś. Żwirze! Jest! Dał. Dobra, szybko, szybko jeszcze potrzebuję patyka, patyka, patyka. Gdzie jest jakiś patyk? Kurde bele, dobra. Chcę te dwie deski. Wiem, że się różnią tym gatunkiem, ale trudno, patyki też z niej zrobię. Proszę, szybko, szybko. Mam strzał, jest, jest, dobra. Dobra, trzeba to zestrzelić w jasną cholerę, dobra. Dobra, co to jest? Dostał. Dostał. Znowu dostał. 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 Kurde, zabrakło strzału, dobra. Nie wiem, co to jest, a trzeba tylko się pozbyć. To w ogóle, kurde, nie jest agresywne. Zrobię może dam radę go zabić. Jest, dobra. Kurde. Dobra, nie będę się do tego zbliżał. Padł! Jest! Zabiłem to coś! Bez Matiwa, ha ha ha. Nie uwierzy mi, że tutaj był wielki ząbek. Coś z tego piekła musi przyjść w takim razie niedługo. Ten... To jest... To już nadchodzi czas. Trzeba tam ruszyć, zabić tego diabła. Ta wizja jednak się spełnia. W ogóle, what the fuck, tu była wszędzie lawa w tej wizji, a tutaj na tej wyspie się z nim... Jeszcze w tym miejscu w domku. Co to miało być? Dobra. Matiwowi tako, dobra. Pójdę sobie na wyprawę. 3 tygodnie opuszczam ten dom. Nie będę na pewno tutaj siedział z wyłożonymi rękoma i czekał na dalsze ataki. Ja wolę się ubezpieczyć. Dobra, zrobię mu tutaj wiadomość. Potrzebuję tylko skóry. God damn it, gdzie jest jakaś skóra? Gdzie tutaj trzeba zapolować na krowy, super. Co to miało być? Jest krowa, jest. Zostawię mu wiadomość, że ruszam na poszukiwania rud diamentów, ile wlezie przez 3 tygodnie może mnie być. O, niech coś się ruszy. Pamiętam, to w tym miejscu tu była wszędzie lawa. Tu wszędzie by miało być ten. Wszystko się paliło. Teraz jest woda. Na szczęście. Czyżbym się cof... Czyżby to był jakiś inny... A nie, to był sen zresztą. To był koszmar jakiś. Kurde, dobra, szybko, szybko. Melony mu zostaje do jedzenia, bo on bardzo je lubi. Pójdę na farmę jeszcze, pozbieram jakiś chlebik, może coś tam będzie. Dobra. Grunt, że tutaj trzeba będzie zabarykadować. Dobra, zostawię dom pod jego opieką. Dobra, zanim ten, to zrobię najpierw książkę, a potem mu to napiszę. Pamiętam, że robiło tak książkę. Dobra. Potem się wybrało tą książkę i atrament. Kurde, jak to się robiło? Jasna cholera.
Kurde. Dobra. Potem się to zrobi. Kij z tym. To mogę to schować jak na razie. Dobra. To ja idę trzcinę pozbierać. Matif! No kurde, śpi dalej. Śpi dalej, no co za... Ja zjem szybko melona. Gniady, wybierasz się ze mną. Biorę gniadego i trudno się mówi. Albo nie, nie, gniadego wezmę z sobą. Gniady idzie ze mną. Stawiłem jakąś trzcinę z tyłu? Mam nadzieję, że nie. Nie, nie ma, dobra. Szybko zbierać, zbierać, zbierać tę trzcinę. Dobra. Niech to rośnie przez ten czas, kiedy mi nie będzie. Dużo tej trzciny akurat nazbierałem. O kurde. Niedobrze, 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 niedobrze. Dobra. Niech to wszystko tu będzie. Wezmę na pewno miksturę. Nie, miksturkę zostawię. Zbroja mi starczy, starczy mi z tej zbroi. Dobra, jeszcze farmę trzeba ogarnąć. Bo to co to jest, to ludzkie pojęcie. Jeszcze tam popłynę zobaczyć, czy tam coś dalej jest. Dobra. Wszystko wyrosło. Trudno, sobie jeszcze zasadzę mu, niech mu rośnie to zboże, a ja kurde nie mogę tak czekać, ja muszę to... Kurde, dobra, nie... Dobra, ciul, szybko. Niech się to... O kurde, szybko to trzeba. Bo to sucho się robi. Dobra. Jest? Dobra, jest. Uff. Dobra, sadzonki, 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 dobra. Dobra, zaraz, mam tam enchanting. Mam pomysł. Albo nie. Nie ta trzcina rośnie, to później się te wszystko lepsze, jak będę szedł do diabła. Dobra. Coś mi to brakuje. Mam tam pszenicę. Zrobię sobie z niej chlebik. Tu mam jakieś pochodnie. Pochodnie, właśnie, pochodnie muszę zrobić. Mam tu jakieś resztki węgla, mam tu coś, mam tu coś, dobra. Patyki są jakieś, ale to za mało patyków. Fuck, dobra. A nie, tu mam jeszcze deski, ale się drzewa pozbierze trochę, pozbiera się trochę. Po drodze, dobra. Tak. Się robiło tak, dobra, niech to będzie. Wezmę na pewno crafting ze sobą. Dobra, kurde. Trzeba się pośpieszyć lekko. Tu pochodnie to wezmę, ten netherrack zostawię. To na pewno Co to jest? A co to ma być? Ale o kurde. Ale fajowe, nie muszę stołu stawiać. Nice. Dobra. Może nić potrzebna jest do tego atramentu, dobra. Nie wiem, co tu jest potrzebne. To, to i to? Nie, książka na pewno może jakaś. Dobra. Kurde, zaraz się tu przygotuję. I będzie gitara. Siema. Kurde. A, jeszcze gniadego idę nakarmić. Dobra, gniady, chodź tu, obiad jest.
Dobra, gniady, masz tutaj jeszcze trochę coś, masz na pewno te deski. Ten papier. Papier w sumie ci się nie przyda, ale weź ten crafting. Na pewno weźmiesz trochę tych melonów do siebie. Właśnie miałem sobie napełnić tą buteleczkę jeszcze. Niech będzie. Się aż napiję z tego pragnienia. Dobra. Stawię Matiwowi te buteleczki, jak będzie chciał, to się napije. Szybko, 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 szybko. Zaraz, zaraz. No tak, przecież. Przecież jak mam książkę z piórem zrobić, przecież pióro jest do tego potrzebne, ale ja nie myślę. Boże, jak ja nie myślę. Na to kurde zapowiedział, że będzie tak spał. Dobra. Książkę mu się napiszę. Tylko kurde. Dobra, na pewno wezmę kobla. Na pewno troszeczkę żelaza wezmę. Gdzieś tyle. Węgla w zapasie. Dobra. O, skrzynia, idealnie, dobra. To akurat chciałem skrzynię zrobić, ale dobra. Deski są, to jest, wszystko jest. Może łóżko, żeby się przespać. A ja wiem, co zrobię z tą zbroją. Naprawimy ją tą zbroją. O, będzie idealnie. Cała zbroja będzie naprawiona przy okazji. A gdzie jest hełm? Tu jest, dobra. Tu. Dobra. Cały secik naprawiony. Nice. Dobra, coś tu jeszcze. Na pewno wezmę... Nie no, jedzenia to ja mam full wypas, ale przydałoby się jeszcze troszeczkę jedzenia wziąć. Tu zostawię mu. Jak coś to arbuzy będzie miał. Deski tam są, wszystko jest. Na pewno weźmiemy płotek, żeby go zaczepić. I dobra. Kurde, to nie to jeszcze. Nie chcę pisać. Dobra. Skrzyneczka jest, dobra. Jezu, jak on będzie tak spał, to ja dziękuję, dobra. Komputer wyłączony, wszystko jest. Dobra. Masz. Dobra. Teraz na pewno mu napiszę, że słuchaj, na pewno mu napiszę, słuchaj. Nie mogłem cię obudzić, a był atak zombie, kurde, zombie XXL. Dosłownie. Słuchaj. Ja wyruszam z domu na 3 tygodnie, szukając surowców.
Ponieważ jak wrócę, idę zabić diabła. Tutaj dam kropki. Tobie radzę zrobić to samo. Wyrusz w podróż i szukaj diamentów i czego popadnie. I widzimy... Zaraz, zaraz, widzimy. Może inaczej, to już strona się nie mieści. Trzeba inaczej, dobra. Widzimy się za 3 tygodnie w tym miejscu. Twój przyjaciel Mates. Dobra, podpisz. Podpiszmy tu Matif. Wiadomość. Dobra. Niech ma. Wszystko jest, dobra. Mam nadzieję, że to rozczyta. Dobra. Mam nadzieję, że to rozczyta. Da się obudź! No, kurde, no nie da się obudzić, dobra. Dobra, tu gniadego idę jeszcze coś schować. I dobra, będę zaraz chyba jechał. Kurde, nie będę tutaj długo, długo siedział. O kurde, gniady! Albo dobra. Mogę tak przecież. To na pewno schowamy, to schowamy, to schowamy, to schowamy. Papier niepotrzebny, to schowamy, to schowamy. No i jeszcze ewentualnie masz te melony tutaj i masz tutaj troszeczkę chlebków, dobra. Mam nadzieję, że to będzie starczyło, dobra. No zaraz ruszam. Ale ty diable to już wiedz, że jest po tobie. No Matif to kurde twardy sen zapadł. Dobra. Wezmę może z buteleczkę wody jeszcze na drogę. I wełna zawsze się przyda. No. To będzie chyba tyle. Jeszcze to żelazo. O, i piesek jeszcze to. Będzie chyba wszystko. Mam nadzieję, że Matif mi domku nie rozpieprzy. Dobra. No to jedziemy za chwilę, gniady. Szykuj się. Mhm. Dobra, tyk, tyk, tyk. Gniady. Matif śpi. To my jedziemy na wyprawę. Zobaczysz, niedługo będzie spokój. Zdobędziemy surowce, pójdę do piekła z nim, pokonamy diabła i będzie gitara się. Dobra. Jedziemy. Jedziemy, gniady. Go, go! W siną dal! Szkoda mi zostawić ten domek, dobra. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Lecisz, gniady! Mój ośle! Dajesz, gniady! Fajne imię masz zresztą. Dobra. Lecimy. Kierunek aż tam. Dobra. Lecimy.